Tymczasem wieczór nadszedł i ciemność zaległa rynek. Wówczas rozbiegł się lud, gdyż nawet i ciekawość wraz z przerażeniem nużą się wreszcie. Zaratustra jednak, zatopiony w myślach, siedział przy trupie na ziemi. Zapomniał o czasie. Wreszcie nastała noc i mroźny wiatr owiał samotnika. Wówczas podjął się Zaratustra z ziemi i rzekł do swego serca. Zaprawdę, piękny połów miał dziś Zaratustra. Człowieka nie złowił ani jednego, natomiast trupa złapał. Ponure jest istnienie ludzkie i wciąż jeszcze bez ducha. Śmieszek jarmarczny stać się dla niego może przeznaczeniem. Chcę ludzi nauczyć ducha ich istnienia, którym jest nadczłowiek, błyskawica z ciemnej chmury. Człowiek. Lecz jeszczem ja od nich daleki i mój duch do ich ducha nie przemawia. Dla ludzi jestem jeszcze czymś pośrednim między błaznem i trupem. Ciemna jest ta noc. Ciemnemi drogami chadza Zaratustra. Chodźże ty, mój zimny i sztywny towarzyszu. Zawiodę cię tam, gdzie cię własnymi rękoma pochowam. Co rzekłszy do swego serca, wziął Zaratustra trupa na plecy i ruszył w drogę. 100 kroków jeszcze nie uszedł, gdy podkradł się do niego człowiek jakiś i począł coś szeptać na ucho. Był to ów śmieszek z wieży. Uciekaj, o Zaratustro, z tego miasta, szeptał do niego. Zbyt wielu nienawidzi cię tutaj. Nienawidzą cię dobrzy i sprawiedliwi i zwą cię swoim wrogiem, a wzgardzicielem. Nienawidzą cię wierzący wiary prawej i zwą cię niebezpieczeństwem dla tłumu. Całe twe szczęście, że śmiano się z ciebie i zaprawdę mówiłeś jako śmieszek. Całe twe szczęście, że się do tego zdechłego psa przyłączył. A żeś się tak poniżył, uratowałeś się jeszcze na dzisiaj. Uchodź jednak precz z tego miasta, gdyż jutro przeskoczę przez ciebie ja, żywy przez umarłego. Powiedziawszy to, przepadł człowiek. Zaratustra szedł dalej w ciemne zaułki. U wrót miejskich zaczepili go grabarze. Zaświeciwszy pochodnią w twarz, poznali Zaratustrę i szydzili z niego.
Zaratustra wynosi zdechłego psa. Pięknie, że Zaratustra stał się grabarzem, gdyż nasze ręce są jak na tę pieczeń za czyste. Pragniesz, Zaratustro, diabłu kąsek jego ukraść? Powodzenia i szczęśliwej wieczerzy. Bodaj jednak, że diabeł lepszym jest złodziejem od Zaratustry. Porwie ich obu, pożre ich obu. I śmiali się tak z połem i szeptali ze sobą. Zaratustra nie odparł ani słowa i swoją szedł drogą. Gdy tak 2 godziny z krajem lasów i bagien wędrował, za wiele nasłuchał się wycia zgłodniałych wilków, więc i jego głód nawiedził. Zatrzymał się przeto u samotnej chaty, w której płonęło światło. Głód mię opada, rzekł Zaratustra, jak zbój. W lasach i na bagniskach opada mię głód i po nocy głębokiej. Przedziwne kaprysy miewa głód mój. Często po posiłku nawiedza mię dopiero, dziś w ciągu dnia nie przychodził, gdzież bawił on? To mówiąc, uderzał Zaratustra we wrota, wyszedł starzec, światło niósł w ręku i pytał. Któż to nawiedza mnie i zły mój sen? Żywy i umarły, odparł Zaratustra. Dajcież mi jeść i pić, zapomniałem o tem za dnia. Kto głodnego karmi, duszę własną orzeźwia, tak mówi mądrość. Stary odszedł, powrócił jednak niebawem i częstował Zaratustrę chlebem i winem. Złe to strony dla zgłodniałych, mówił. Dlatego też ja tu mieszkam. Zwierzę i człowiek przychodzi tu do mnie, samotnika. Lecz każże jeść i pić towarzyszowi swemu, bardziej on od ciebie znużony. Zaratustra odparł. Martwym jest mój towarzysz, trudno go będzie do tego namówić. To mnie nic nie obchodzi, odparł stary mrukliwie. Kto do mego domu zapuka, winien przyjmować, czem go ugaszczam. Jedźcież i bywajcie zdrowi. Poczem wędrował Zaratustra jeszcze 2 godziny, zawierzając się drodze i światłu gwiazd, gdyż z nawyknienia był nocnym łazęgą i upodobał był sobie spoglądanie śpiącym w oblicza. Gdy ranek szarzeć począł, znalazł się Zaratustra w głębokim borze, gdzie gubiły się już drogi. Wówczas złożył trupa w dziuplaste drzewo u swego wezgłowia, gdyż pragnął go od wilków uchronić. Sam zaś spoczął na ziemi we mchu. Niebawem zasnął, zmęczony ciałem, lecz z nieporuszoną duszą.
Długo spał Zaratustra, nie tylko jutrznia, lecz i przedpołudnie zajrzało w jego oblicze. Wreszcie rozchylił powieki i ze zdziwieniem spojrzał wokół siebie. Zadziwił go las i cisza samotna. Ze zdziwieniem spojrzał w samego siebie. Po czym zerwał się szybko, jako żeglarz, gdy nagle ląd spostrzeże. Rozradowało się serce jego, gdyż nową prawdę ujrzał. I rzekł wączas do serca swego. Nowe wzeszło mi światło. Towarzyszy potrzebuję, ludzi żywych. Nie martwych towarzyszy lub trupów, których niosę tam, dokąd zechcę. Żywych ludzi potrzebuję, którzy dlatego ze mną pójdą, iż taka jest ich wola, by pójść tam, dokąd i ja podążam. Nowe wzeszło mi światło, nie do ludu, lecz do towarzyszy niechaj przemawia Zaratustra. Psem trzody lub jej pasterzem niechaj być nie pragnie. Wielu z trzody wynęcać. Oto do czegom doszedł. Niechaj mnie lud i trzoda nienawidzą. Niechaj się zwę zbójem u pasterzy. Pasterzy, powiadam, lecz oni zwą się dobrymi, sprawiedliwymi. Pasterzy, powiadam, lecz oni zwą się wierzącymi wiary prawdziwej. Patrzcie na tych dobrych i sprawiedliwych. Kogóż oni najbardziej nienawidzą? Tego, kto kruszy tablicę ich wartości, tego burzyciela, tego niszczyciela. Ten jednak jest twórcą. Towarzyszy szuka twórca, nie trupów, ani trzody, ani wierzących. Towarzyszy w dziele swem twórczem tych, co nowe wartości na nowych wypiszą tablicach. Towarzyszy szuka twórca, współżniwiarzy, gdyż wszystko u niego już do żniwa gotowe. Brak mu jednak 100 sierpów. Z gniewem wyrywa tedy kłosy. Towarzyszy szuka twórca, takich towarzyszy, co sierpy swe ostrzyć potrafią. Nazwą ich niszczycielami, wzgardzicielami dobra i zła. Lecz ci są, którzy plony żną. Ci są, którzy dożynki święcą. Współtowarzyszy szuka Zaratustra, współżniwiarzy i współświętujących. Cóż on ma wspólnego z trzodą, z pasterzami i trupami? A ty, pierwszy mój towarzyszu, bywaj zdrów. Dobrze pochowałem cię w pustem drzewie, dobrzem od wilków cię ukrył. Lecz rozstać się nam pora, czas mnie woła. Między dwiema jutrzniami wzeszło mi światło nowej prawdy. Nie pasterzem mi być, ani grabarzem. Nie będę odtąd nawet do ludu przemawiał. Po raz ostatni mówiłem do trupa.
Do tworzących, do żniwiarzy, do tych, którzy plony żną i dożynki święcą, do nich się przyłączę. Wskażę im tęczę i wszystkie szczeble nadczłowieka. Samotnikom pieśń swą zaśpiewam i samowtórom, a kto uszy ma dla niesłychanego, temu serce swojem szczęściem obciążę. Do celu swego podążam, drogą swą idę, a przez zwlekających, przez niezdecydowanych przeskoczę. I niechaj ten pochód zanikiem ich będzie. Mówił to Zaratustra do serca swego, gdy słońce na południu stało. Nagle spojrzał pytająco w górę, gdyż usłyszał ostry krzyk ptaka. Patrzy, oto orzeł ciągnie górą, szerokie zataczając koliska. Zawisa na nim wąż, wszakże nie jako łup, lecz jako druh, gdyż owija mu się wokół szyi pierściennymi kręgi. Moje to zwierzęta, wołał Zaratustra, radując się serdecznie. Najmądrzejsze zwierzę pod słońcem i najroztropniejsze zwierzę pod słońcem. Na wywiady wyruszyły one. Wywiedzieć się pragną, zali Zaratustra żyje jeszcze. Zaprawdę, żywięż ja jeszcze? Niebezpieczniej było mi śród ludzi, niźli pośród zwierząt. Niebezpiecznymi drogi idzie Zaratustra. Niechże mię zwierzęta moje wiodą. Gdy Zaratustra te słowa wyrzekł, wspomniał nagle na słowa świętego z lasu. Westchnął i rzekł do swego serca. Obym był rozważniejszy. Obym był aż do głębi rozważny jak wąż mój. Lecz o niemożebną upraszam ja rzecz. Błagam więc mą dumę, aby zawsze szła w parze z mą roztropnością. A gdy mię ma roztropność opuści, och, lubi ona odlatywać, wówczas niech się ma duma z szaleństwem mem poniesie. Tak się poczęło znijście Zaratustry.